Nie mają takich czerwonych tych blizn. To jest, świe-, to jest znaczy świeża, to jest blizna na pewno z tego roku, bo jest taka, taka z wybrzuszeniami. I ryby są mega chude. Przecież to jest, ta ryba ma sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów, zobaczcie, jak ona jest chuda. Także wygląda na to, jakby się wytarły u nas na Odrze, nie?
No tak wygląda.
A zwróćcie uwagę jeszcze tutaj na kolor tej ryby. No przecudowna, zobaczcie, jaki ma fajny szary łeb. I tutaj dalej już idą kropasy. I też taki dziwny, bo taki oliwkowy, specyficzny kolorek.
To ma znowu jakąś deformację ogona. Coś się stało.
O, pokaż. O, zobaczcie. Zobaczcie, jak ma ogon dziwnie. Tu się powinna kończyć przecież tata, nie?
Znaczy, no, tak, tak.
Tu.
I tu powinien być szerszy, nie? A tu widzisz, jakaś blizna jest, zgrubienie takie.
No. Pięknie, fajnie. Kurde, udało się nam fajnie zacząć sezon.